Welcome, please. Welcome, welcome. Remain seated. Welcome. Welcome.
Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale.
Welcome. Stay calm.
W końcu po przerwie, krótkiej, nie krótkiej, nie wiem, zrobiłam kolejny tatuaż. Także zapraszam Was do obejrzenia relacji z tego dnia, kiedy się dzierałam u mojej wymarzonej tatuatorki czy tatuażystki. Obie formy, z tego co wiem, są poprawne. I po tym, jak zobaczycie, co zrobiłam, gdzie i dlaczego, opowiem Wam trochę więcej o moich tatuażach, o tym, dlaczego w ogóle to robię, od kiedy. Wiem, że dużo osób jest zainteresowanych tym tematem, także zapraszam do oglądania. Jest sobota, a ja idę do zajawy, w której to swojego spota ma fatkat. Jest to tatuażystka z Łodzi, niesamowita dziewczyna, u której zawsze chciałam zrobić tatuaż, ale jakoś nie było sposobności. A teraz w końcu załapałam się na termin, kiedy przyjechała do Trójmiasta, więc bardzo się cieszę i z tej ekscytacji, słuchajcie, dzisiaj 6 rano obudziłam się, <laughs> mimo że wczoraj do 2 siedzieliśmy, tak otwieram oczy i to dziś, ale potem opanowałam emocje, udało mi się jeszcze na chwilę zasnąć, na chwilę, na kolejne 3 godziny, w ogóle wow, rzadko kiedy tak długo śpię, także fajnie, idealne wykorzystanie wolnego dnia. I zabieram Was ze sobą, pokażę Wam część mojego ciała przed, bez dziary i po, już z rysunkiem. Także ona mniej więcej wie, czego ja chcę, ale projekt będzie powstawał właśnie przy mnie, teraz, za chwilę. A zajawa, do której idę, jest w Gdańsku Wrzeszczu, to jest moja dzielnica z dzieciństwa, tutaj się wychowałam, więc lubię tutaj być, bo mam mnóstwo wspomnień z tą okolicą. Tu po prawej stronie jest centrum handlowe Manhattan. Kiedyś w tym miejscu był inny Manhattan, takie drewniane budki, do których właśnie co sobotę chodziłyśmy z siostrą na zakupy. Mama dawała nam listę, no a my za resztę kupowałyśmy sobie różne rzeczy, nie zawsze dozwolone. <laughs> Więc idziemy dziarać.
Walking Liberty Bell. Freedom ring through my stride. Freedom to be inside and be a slave to my pride and rot away at a screen. Man, this love's so serene. I should probably shake it up just a little bit. I'm so not fine with content. I'm so in line with my stench. My career probably smell like piss, bitch. Switch hit on the line. You take a dip, I just dive into the shallow end cause the ground needed a dark. Write a song about Philly while I eat in LA. Cause my bars ain't constrained by my time and my space.
Boże, jaki on jest piękny.
Szybko możemy to zmienić.
Nie!
Już prawie nikogo nie ma. A my dalej tu działamy. A muszę powiedzieć, że prawie w ogóle mnie nie boli. Tylko zimno mi się zrobiło. Czy jesteście gotowi? Tarau! 5 godzin później. Teraz pięknie widać te kwiaty. Ogólnie zamysł był taki, żeby złagodzić trochę te kontury przy trójkącie i chciałam po prostu mieć dużo kobiecych, pięknych kwiatów. I mam. Na 20, ja dzisiaj bez obiadu, chociaż przyjechały do mnie posiłki, ale dostałam brownie. Generalnie bardzo się cieszę z tego, że Fatkat podjęła się wyzwania, jakim było dorobienie tatuażu do czegoś, co już istnieje, bo nie każdy się na to godzi. No a biorąc pod uwagę jej osiągnięcia i to, jak niesamowitą jest osobą i rozrywaną, bo teraz w Łodzi najbliższe terminy do niej są na koniec maja, to tym bardziej było mi miło. No i cóż, zawsze chciałam mieć kwiaty na ciele i to jest pierwszy powód, dla którego zrobiłam właśnie taki motyw, a nie inny, a po drugie bardzo mi czegoś brakowało tutaj z przodu, dookoła tego oka opatrzności, które zostało wkomponowane w trzy trójkąty. Te trójkąty niczego nie znaczą. Po prostu to jest taka kompozycja geometryczna. Samo oko dla mnie ma bardzo duże znaczenie. Zrobiłam je w takim momencie, w którym wyjątkowo silnie czułam opatrzność nad sobą i to jest jakby symbolika właśnie samego oka, a kwiaty, które dorobiłyśmy, nie mają dla mnie jakiegoś wydźwięku, nie wiem, sentymentalnego czy też symbolicznego. I moje tatuaże właśnie są bardzo różne. Niektóre są dla mnie bardzo ważne i opowiadają jakąś moją historię, są związane z jakimś wspomnieniem, albo mają mi przypominać o czymś w przyszłości, a inne, tak jak te kwiaty, albo na przykład te mandale tutaj, po prostu to są takie elementy ozdobne na ciele. Co dla mnie znaczy tatuaż? Tatuaż właśnie, w zasadzie chyba przed chwilą odpowiedziałam na to pytanie, bo tatuaż może nam o czymś przypominać, może nam pomóc się wyrazić, chociaż Freud mówił, że tatuaże uzewnętrzniają ukryte traumy i myślę, że w niektórych przypadkach faktycznie coś w tym może być, można tak powiedzieć. I powiem wam tak, ja no nieczęsto się jakoś bardzo otwieram na YouTubie przed wami. Jestem ogólnie bardzo otwartą osobą. Jak wiecie, chronię swoją prywatę, ale mogę wam powiedzieć, że jeden z moich tatuaży, bo wydaje mi się, że tego nigdy nie mówiłam, faktycznie był symboliką traumy, którą <laughs> zakończyłam w swoim życiu.
I był takim, wiecie, ma mi przypominać o tym, że mogę w swoim życiu robić wszystko, kreować je tak jak ja chcę, nie muszę się bać niczyjej opinii. I tak, na tym poprzestańmy, nie chcę, wiecie, powiedzieć za dużo, więc coś w tym zdecydowanie jest. Ja uważam, że każdy, kto robi tatuaż, ma swoje powody. Wiele osób mówi, że tatuaże to jest jakaś, nie wiem, patologia, że tatuaże robią ludzie, którzy właśnie jakieś traumy przeżyli, którzy lubią ból. Ja myślę, że każdy robi tatuaż ze swojego indywidualnego powodu. Nie można wszystkich wrzucać do jednego worka. Tak jak u mnie każdy jeden tatuaż ma inną historię, niektóre mają jakieś znaczenie, inne zupełnie nie. Także te kwiaty, które jak tylko się zagoją, to oczywiście Wam je pokażę, bo one teraz są na etapie gojenia. Po prostu mają ozdabiać moje ciało. Tutaj mamy dwa rodzaje kwiatów, takie, które uwielbiam, takie moje ulubione i to jest tak naprawdę jedyne, co mnie z nimi łączy. Fatkat się ze mnie śmiała, że to jest piękny początek zrobienia całego rękawa, ale na chwilę obecną nie planuję niczego takiego. Nie planuję na razie kolejnych tatuaży. Długo myślałam o tatuażu na palcu, ale członkowie mojej rodziny byli przeciwni. Teraz nagle chcą, żebym miała tutaj tatuaż, ale ja sama doszłam do tego, że za dużo ludzi teraz w tym miejscu właśnie się dziara, a ja nie lubię mieć tego, co wszyscy, więc jeszcze się z tym wstrzymam. I tak, sam ten tatuaż, jakby cały ten proces wyglądał tak, że ja wcześniej jakby jak rezerwowałam termin, zapłaciłam zaliczkę, to wysłałam zdjęcie tego, co już mam, opisałam, co mniej więcej chcę mieć. Wówczas Fatkat mi podała taką szacunkową wycenę takiej pracy. No jak już przyjechałam na miejsce, no to już widzieliście, jak to wszystko wyglądało. Projekt, projektowanie, poprawki, to wszystko trwało około godziny. Normalnie może to trwa krócej, jak klient nie wybrzydza. <laughs> A ja do tego pierwszego projektu wprowadziłam jakieś tam swoje lekkie poprawki. Tu poprosiłam o dorobienie kwiata z tej strony, tu usunięcie czegoś i tak dalej. Więc taka jest jakby historia. Całe tatuowanie trwało 6 godzin, naprawdę długo, ale praca jest dość rozbudowana, tutaj jest dużo detali, też cieniowania, no i też wkomponowanie tego wszystkiego w to, co już istnieje, wcale nie jest takie proste. I gdyby to była taka praca, że wiecie, pusty kawałek ciała, odbijamy kalkę i tatuujemy, na pewno by to trwało dużo krócej. Więc tak, czy bolało? Przez pierwszą połowę w ogóle naprawdę wręcz byłam taka rozanielona, bo ja lubię robić tatuaże, lubię, wiecie, czuć, że ten tusz wchodzi mi pod skórę. Także pierwsza połowa nie bolała, druga połowa bolała, były takie momenty, że po prostu siedziałam w takiej pozycji, No i właśnie fatkat mnie tylko cały czas zagadywała, bo widziała, że mnie boli, żebym o tym nie myślała, żebym odciążyć jakby moje skupienie się na tym i żebym jej coś tam opowiadała. Bo ja ogólnie strasznie gadam zawsze i przez większość sesji gadałyśmy, ale jak były te momenty bólu, to zamykałam się w sobie, ale ona mnie zaraz otwierała, także za to jestem mega wdzięczna. No i to jest fajne, jak wybieracie tatuatora, jak macie z nim chemię. Są ludzie, którzy nie lubią gadać podczas tatuażu i przekrzykiwać maszynki. Ja ogólnie lubię cały czas gadać, nawet jak chodzę na zabiegi do spa, to są rzadkie sytuacje, kiedy na masażu ja przestaję gadać, ale to znaczy, że weszłam w taki naprawdę, wiecie, poziom jakiegoś takiego wychillowania, że już po prostu nie mogę nic powiedzieć, ale ogólnie gadam, gadam, gadam i tutaj sobie fajnie przegadałyśmy, bo ona też lubi pogadać, więc myślę, że to jest taki aspekt jakby dodatkowy, dość ważny, jak się wybiera osobę, z którą spędzimy trochę czasu. No i przede wszystkim jak wybieracie tatuatora, to poza tym, że zobaczycie, jakie ma pracę, trzeba mieć pewność, że to jest profesjonalista. Więc kochani, to cała moja krótka historia o nowym tatuażu. Napiszcie na dole, czy wam się podobał, czy lubicie kwiaty na ciele, czy macie w planach jakieś tatuaże. Ja na chwilę obecną nie mam, ale że jestem osobą, która dość spontanicznie wyraża swoje różne potrzeby i te potrzeby też się pojawiają niekiedy w zupełnie nawet dla mnie zaskakujących momentach. No to nie jest powiedziane, że za kilka miesięcy sobie czegoś nie zrobię. Jest kilka rzeczy, które jeszcze bym chciała zrobić, ale teraz chcę się wstrzymać, bo też odkładam pieniądze na pewien cel i nie chcę się, wiecie, rozdrabniać na coś, bez czego mogę żyć. Więc tak to, kochani, wygląda. Dzięki, że oglądaliście i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie.
I wish I knew how to be fine all by myself.
Pa!
Damn.